Hej, tu Piotrek z JedźBawSie.pl. Przed Wami czwarty, prawie że jubileuszowy odcinek Jedź Baw Się Plus, a w nim coś niesamowitego, czyli chińska spożywka. Let's do this shit! Zakupy w chińskich sklepach, zwłaszcza tych zlokalizowanych w miastach, nie różnią się zasadniczo od tego, co spotykamy w Europie. No, może mniejsze osiedlowe sklepy wyglądają nieco inaczej, ponieważ są zastawione towarem od dołu do góry i gdzieś spod niego wystaje czubek głowy przerażonego sprzedawcy, który pierwszy raz w życiu widzi białych. W supermarketach te różnice są jeszcze mniejsze, bo są one podzielone na standardowe sekcje, natomiast to, co jest ważne, to zawartość tych sekcji. Chińczycy, jak już wielokrotnie wspominałem, uwielbiają wpierdalać. Tym samym ich sklepy oferują ogromną wręcz ilość przeróżnych przekąsek, z których część może nie mieścić się w głowie przeciętnemu Europejczykowi. Tu mamy na przykład sławne kurze nóżki w zakręconej wręcz liczbie wariantów, a tutaj równie słynne marynowane jaja w skorupkach barwy od brązowej do seledynowo-niebieskiej. Co kto lubi. Wśród przekąsek znajdziemy również rzeczy, które kultura europejska traktuje jako element obiadu albo jakiegoś innego większego posiłku. Mowa choćby o kurzych udkach sprzedawanych na sztuki, czy żeberkach z kością. Wreszcie w ofercie są także bardziej standardowe przekąski, jakieś pestki, orzeszki, chipsy. Tutaj widzicie jeden z dziwnych wariantów smakowych lejsów. Suszone owoce, także morza oraz sakramencka wręcz ilość parówek na raz. Nie spodziewajcie się natomiast suszonych węży, pająków, jakichś larw i tego typu spraw. Takie rzeczy rzeczywiście można kupić w większych supermarketach, zazwyczaj w sekcji z mięsem, ale nie są one kupowane regularnie. W Chinach regularnie pije się dwie rzeczy: herbatę i zupy. Tę pierwszą możecie kupić praktycznie wszędzie i zdecydowanie raczej na wagę niż w barbarzyńskich torebkach dla białych frajerów. Występuje ona w licznych smakach, kształtach, cenach i rozmiarach, ale o tym możecie porozmawiać z jakimś amatorem herbaty. Mnie jako laika zawsze bardziej interesowała mrożona herbata, czy też raczej nie ta gorąca, która jest popularnym zastępnikiem różnego rodzaju zimnych napojów. Przy czym zawsze trzeba uważać na wariant smakowy, ponieważ niektóre z nich wykręcają gębę jak najgorszy bimber. Zupy to chiński klasyk podróżniczy, który można dostać wszędzie i zazwyczaj w kartonowych kubełkach. Na pewno nie w foliowych torebkach, bo one są po prostu dla nich za małe. W środku znajdziecie makaron, chociażby taki jak znacie z naszych lokalnych wifonów, ale także o wiele więcej wszelkich przypraw i dodatków. Po zalaniu gorącą wodą otrzymuje się średnio zdrowy, ale solidny posiłek, który może wystarczyć na parę godzin. Trzeba tylko uważać, żeby nie trafić na wersję super hot albo super spicy, bo możecie umrzeć na miejscu. Prócz herbaty i zup w chińskich sklepach znajdziecie również inne napoje, jakąś Coca-Colę, soki, inny szajs, czasem w dziwnych wariantach smakowych. Tu na przykład widzicie wodę z solą morską i cytryną, która okazała się znacznie lepsza niż się spodziewaliśmy. Wielbicielom napojów na bazie mleka przypomnę, że Chińczycy nie bardzo tolerują laktozę, w związku z czym nie liczcie na szeroki wybór jogurtów i tego typu spraw.
Natomiast dużą popularnością cieszy się mleko sojowe. Chińczycy lubią sobie pochlać i popalić, więc wybór alkoholi i papierosów w państwie środka jest naprawdę solidny, a ceny niewysokie. Piwo nie jest tak popularne jak u nas, pewnie dlatego, że bardziej ekonomicznie można zbombować się tutaj szerokim wachlarzem nalewek na bazie przeróżnych rzeczy, takich jak choćby żeńszeń. Niektóre z nich smakują jak pektosol, inne jak sfermentowane żygi, ale metodą prób i błędów da się wybrać coś dla siebie. Jeśli szukacie czegoś lepszego i w domyśle droższego, warto zajrzeć do sekcji prezentowej. W każdym większym sklepie w Chinach znajdziecie sekcje, w których na klientów czekają całe torby albo kosze podarunkowe, zazwyczaj wypełnione alkoholem, słodyczami, jakimiś suszonymi owocami. Jest to również dobry prezent dla kogoś, komu chcecie przywieźć coś z Chin. Papierosy są tanie, zwłaszcza jeśli lubicie tytoń o smaku obsikanej siekiery. Mocne lokalne papierosy to często koszt w przeliczeniu 4-6 zł, ale rak, którego po nich dostaniecie, będzie prawdopodobnie miał przerzuty także na waszych znajomych. Na koniec ciekawostka. Zakupy spożywcze w Chinach są raczej tanie, ale bardzo rzadko zdarza się, że coś jest w promocji. Choćby dwa w cenie jednego, czy coś w tym stylu. Pomysł sprzedaży okazyjnej jakoś nie przemawia do Chińczyków i raczej nie natkniecie się na tego typu rzeczy w chińskich supermarketach czy mniejszych sklepach. Tyle mojej edukacyjnej pracy na dziś. Mam nadzieję, że wciągnąłem Was w wielki świat chińskich zakupów spożywczych i przez chwilę poczuliście w nozdrzach zapach starej garmażerki. W następnych odcinkach ucieknę z Chin, więc już wkrótce spodziewajcie się czegoś bardzo świeżego. A na razie subskrybujcie, dzielcie się filmem, wpadajcie na mojego bloga po więcej fluffu. Do następnego!